Stadiony.net prezentują ranking stadionów Ekstraklasy w sezonie 2021/22. Witajcie! Mamy dla Was ranking stadionów PKO Bank Polski Ekstraklasy, w którym uszeregowaliśmy je od najmniejszego do największego. Zanim zaczniemy, chcielibyśmy prosić Was o wsparcie kanału poprzez pozostawienie subskrypcji i łapki w górę. A teraz, nie przedłużając, zapraszamy do oglądania. Miejsce 18. Stadion Broni Radom. Pojemność 4500. Radomiak Radom. Beniaminek ligi ma duży problem z budową miejskiego stadionu. Klub liczy, że komisja licencyjna będzie wyrozumiała i pozwoli na rozgrywanie meczów na stadionie Broni. Aby było to możliwe, pojemność obiektu lokalnego rywala musi wzrosnąć do minimum 4500 miejsc z dotychczasowych 4066. Dodatkowo koniecznością jest instalacja podgrzewanej murawy. Stadion Broni stanowią dwie prawie bliźniacze trybuny po obu stronach boiska z bieżnią. Jest też mała trybuna tymczasowa na jednym z łuków. Miejsce 17. Stadion Bruk-Bet, pojemność 4666. Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Stadion należy do drużyny, która rozgrywa mecze w miejscowości liczącej zaledwie 700 mieszkańców. Obiekt w 2015 roku został gruntownie przebudowany ze środków pochodzących w całości od właścicieli klubu, a jego pojemność ponad sześciokrotnie przekracza liczbę mieszkańców Niecieczy. Powstały trybuny wzdłuż boiska, w tym jedna w pełni zadaszona, zewnętrzne ściany z elewacją oraz zainstalowano maszty oświetleniowe. W sezonie 2017-2018 na stadionie grały dwa kluby w Ekstraklasie, Bruk-Bet i Sandecja. Miejsce 16. Stadion Dyskoboli. Pojemność 5383. Warta Poznań. Nadchodzący sezon dla Warty będzie drugim z rzędu na stadionie w Grodzisku Wielkopolskim z powodu niedostosowania poznańskiego ogródka. Na pierwszy plan wysuwa się tutaj zabytkowa trybuna zachodnia, w dużej mierze oparta na drewnie. W latach 1996-2003 doszło do największych zmian na obiekcie. Od wschodu powstała nowa kryta trybuna główna, a także sektory za bramkami i po bokach trybuny zachodniej. W przeszłości przyjeżdżały do Grodziska wielkie firmy, takie jak Hertha Berlin i Manchester City. Miejsce 15. Stadion Rakowa, pojemność 5500. Raków Częstochowa. Stadion ma być gotowy do początku sierpnia. Aby klub mógł grać w Ekstraklasie, musi dysponować minimum 4500 miejscami siedzącymi. To ma zostać zapewnione z niewielką nawiązką dzięki budowie stadionu dla 5500 widzów. Obiekt mają tworzyć trybuny składane, które według władz miasta są tylko rozwiązaniem na tu i teraz. Niestety estetyka stadionu daleko odbiega od standardów, do jakich przyzwyczaiła nas Ekstraklasa.
Miejsce 14. Stadion Stali Mielec. Pojemność 6864. Stal Mielec. Ukończony w 2013 roku obiekt powstał po wyburzeniu górnych poziomów trybun i znacznej części dolnych sektorów starego stadionu. Historyczny poprzednik był za duży i zbyt przestarzały, by go w całości ratować. To, co pozostało ze starego obiektu, zostało wykorzystane do budowy nowego. W tym momencie arenę tworzą dwie jednopoziomowe zadaszone trybuny wzdłuż boiska, które otacza bieżnia lekkoatletyczna o niebieskim kolorze. W narożnikach znajdują się efektowne maszty oświetleniowe, które są pozostałością po dawnym stadionie. Miejsce 13. Stadion Górnika Łęczna. Pojemność 7456. Górnik Łęczna. Swój obecny kształt zawdzięcza rozbudowie z początku XXI wieku. Jako pierwsza powstała kryta trybuna zachodnia, składająca się z dwóch osobnych konstrukcji po obu stronach budynku klubowego. Kolejna była odkryta północna, a na końcu bryłę domknęła okazała i zadaszona trybuna wschodnia. Po południowej stronie nie ma widowni, ponieważ znajduje się tam hala oraz niewielki hotel. Pozytywnego wizerunku stadionowi dodaje wykończenie w żółtej cegle klinkierowej, dzięki któremu jest bardziej przytulne. Miejsce 12. Stadion Piasta Gliwice. Pojemność 10 037. Piast Gliwice. Jest lekko zmodyfikowaną kopią stadionu zbudowanego w 2008 roku w niemieckim Paderborn. Wyjątkowo prosta konstrukcja z prefabrykatów była gotowa w lecie 2011 roku. Przez niektórych jest nieco złośliwie nazywany supermarketem. Zadaszenie, zwarta bryła obiektu i zabudowana przestrzeń między trybunami a dachem pozwalają kibicom stworzyć gorącą atmosferę. Gdyby zaistniała konieczność, istnieje możliwość rozbudowy do 15 tysięcy miejsc przy rozsądnych nakładach finansowych. Miejsce 11. Stadion Cracovii. Pojemność 14 572. Cracovia. Budynek stadionu nie jest wysoki, gdyż na etapie projektowania założono, że obiekt nie może zasłaniać panoramy Zamku Królewskiego na Wawelu. Dlatego architekci zaproponowali jednopoziomowe trybuny rosnące stopniowo, najniższe przy granicy z błoniami. Bardzo prosta forma stadionu jest podobna do innych projektów Estudio Lamela z Hiszpanii i korzysta z motywów pasów, nawiązując symbolicznie do przydomka Cracovii. Kosztem pojemności na zachodniej trybunie powstał taras z miejscem zabaw dla dzieci. Miejsce 10. Stadion Kazimierza Górskiego. Pojemność 15 tysięcy. Wisła Płock. Obiekt jest w tym momencie w budowie, która powinna się zakończyć pod koniec 2022 roku. Jego wyróżnikiem ma być fasada, która będzie kryta lekkimi żaluzjami o różnym nachyleniu. Na zachodzie poziome, na wschodzie pionowe, a za bramkami pochyłe, przechodzące z pionu w poziom i odwrotnie. Widownię stanowić będzie jeden okalający boisko poziom. Pierwszy rząd ma być uniesiony, aby zapewnić wszystkim fanom dobrą widoczność. W sezonie 2021-2022 mają być gotowe trybuna wschodnia i północna.
Miejsce dziewiąte. Stadion Zagłębia. Pojemność 16 086. Zagłębie Lubin. Nowa arena miała pierwotnie stanąć w niecce dawnego stadionu klubu. Ostatecznie jednak zapadła decyzja o rozbiórce całego wału ziemnego wokół boiska. Nastąpiło także przesunięcie murawy względem starego obiektu, które wyniosło prawie 20 metrów. Stadion ma prostą konstrukcję z prefabrykatów. Ich szybki montaż sprawił, że trzy pierwsze trybuny były gotowe pod koniec 2008 roku, a ostatnia z nich, trybuna główna z prawie całym zapleczem, w połowie 2010. Wszystkie są jednopoziomowe i przykryte dachem. Miejsce ósme. Stadion Floriana Krygiera. Pojemność 20 500. Pogoń Szczecin. Aktualnie znajduje się w budowie, której zakończenie planowane jest na pierwszą połowę 2022 roku. Na start sezonu udostępniono 8990 miejsc, później mają dojść kolejne. W 2017 roku w wyniku zmiany projektanta zmodyfikowana została koncepcja wyglądu stadionu. Poza południową trybuną dach nie będzie przepuszczał światła, a fasady zostaną pokryte czarną siatką. Wcześniej fasad tego rodzaju nie planowano. Widownie tworzą jednopoziomowe trybuny. W tej chwili gotowa jest już połowa z nich, a dokładniej trybuna południowa i zachodnia oraz narożnik między nimi. Miejsce siódme. Stadion Jagiellonii. Pojemność 22 372. Jagiellonia Białystok. Konsultacje z kibicami spowodowały, że stadion ma dwupoziomowe trybuny tylko wzdłuż boiska. Za bramką tworzą one jeden poziom, co ułatwia prowadzenie dopingu. Cechą szczególną obiektu jest połączenie estetyki z inżynierią. Dzięki biało-pomarańczowym odciągom dachu żelbetowa bryła nie wymaga specjalnej elewacji. Sama konstrukcja przyciąga wzrok dzięki dwukolorowym stalowym elementom, które efektownie kontrastują z surowym betonem ukrytym za nimi. Jeszcze raz zachęcamy Was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Dzięki temu nie przegapicie żadnego z kolejnych filmów i pomożecie w rozwoju naszego kanału. Miejsce szóste. Arena Zabrze. Pojemność 24 563. Górnik Zabrze. Stadion tworzą trzy nowe trybuny o dwóch poziomach. Czwarta, która miała pełnić rolę trybuny głównej, do dziś jeszcze nie powstała. W jej miejscu znajduje się stara trybuna, pozostałość po dawnym stadionie. Nie jest ona w tej chwili używana. W związku z tym należało zadaptować projekt do nowej sytuacji i przenieść lożę w inne miejsce. W tym momencie jest to drugi największy obiekt na Górnym Śląsku, zaraz po Stadionie Śląskim. Miejsce piąte. Stadion Wojska Polskiego. Pojemność 30 967. Legia Warszawa. Unikalny dach pokryty membraną i odtworzona fasada głównej trybuny z lat 30. XX wieku to znaki rozpoznawcze obiektu. Na nowym stadionie jest oczywiście żyleta, czyli trybuna zajmowana przez najbardziej żywiołowych kibiców. Została ona jednak przeniesiona ze wschodniej na północną trybunę. Położenie trybun względem starego stadionu nie zostało zmienione. Płyta boiska została jedynie nieznacznie przesunięta w kierunku południowo-wschodnim w stosunku do stanu sprzed przebudowy.
Miejsce czwarte. Stadion Henryka Reymana. Pojemność 33 130. Wisła Kraków. To już czwarty obiekt dla krakowskiego klubu, powstały w miejscu poprzedniego. Najpierw zbudowano jednopoziomowe trybuny za bramkami. Obie stały się rozpoznawalne dzięki masywnej żelbetowej konstrukcji i biegnącym na przedpola odciągom dachu. Jednak błędne założenia projektowe spowodowały, że trybuny wzdłuż boiska musiały zostać oddalone od placu gry aż o 17 metrów. Trybuny za bramkami są też wyraźnie mniejsze od pozostałych. Kontrowersje wśród wielu wzbudza brutalistyczna architektura stadionu. Miejsce trzecie. Polsat Plus Arena. Pojemność 41 620. Lechia Gdańsk. Jej wygląd nawiązuje do bursztynu, czyli złota Bałtyku, a sam stadion w słoneczne dni mieni się odcieniami jasnych i ciepłych barw. Zostało to osiągnięte dzięki 18 tysiącom płyt z poliwęglanu, które w dzień odbijają naturalne światło, a nocą jaśnieją podświetlone od wewnątrz. Dwupoziomowe trybuny otacza samonośna konstrukcja zadaszenia połączonego z fasadami. Ze względu na apele kibiców Lechii, widownię tworzy mozaika zielonych krzesełek w barwach klubu. Na obiekcie odbyły się 4 mecze Euro 2012 z ćwierćfinałem Niemcy-Grecja na czele. Miejsce drugie. Stadion Lecha Poznań. Pojemność 42 837. Lech Poznań. Modernizacja obiektu Kolejorza przebiegała etapami i była rozłożona na lata 2003-2010. Wszystkie cztery trybuny są zadaszone stalową konstrukcją z poszyciem z membrany. W trakcie prac wielokrotnie zmieniała się koncepcja wykonania, co w rezultacie doprowadziło do tego, że stadion ma różniące się od siebie trybuny. Północna ma dwa poziomy, a przeciwległa już trzy. Jako ostatnie budowano sektory wzdłuż boiska, które podzielono na dwa poziomy. Są one jednak znacznie wyższe od tych z północy. Był to pierwszy polski stadion ukończony na Euro 2012, podczas którego rozegrano w Poznaniu 3 mecze fazy grupowej. Miejsce pierwsze. Stadion Śląska Wrocław. Pojemność 45 105. Śląsk Wrocław. W chwili ukończenia był to największy, nowoczesny stadion w Europie z jednopoziomowymi trybunami. Wyjątkowości dodaje mu fasada, gdyż obiekt otacza membrana z włókna szklanego pokrytego teflonem, największa w swoim rodzaju. Na stadionie są dwa telebimy o powierzchni prawie 90 m2 każdy, ale największym telebimem może być fasada, na której można z powodzeniem emitować statyczne i ruchome obrazy, nie wspominając o tradycyjnej wieczornej iluminacji. Na zewnątrz powstała potężna esplanada połączona z parkingami wielopoziomowymi. Wznosi się ona na prawie 5,5 metra, a sam stadion na 40 metrów. Obiekt gościł 3 mecze fazy grupowej Euro 2012. To już koniec naszego rankingu. Mamy nadzieję, że film Wam się podobał. W sekcji komentarzy, którą znajdziecie poniżej, napiszcie, jaki jest Wasz ulubiony stadion w Ekstraklasie i co sądzicie o stadionach w naszej lidze. Do usłyszenia.